Jeżeli w twojej rodzinie ktoś chorował na nowotwór, musisz być w szczególności świadomy tych znaków, które świadczą o tym, że w twoim organizmie również może się on rozwijać. Większość z nas nadal nie wie, jak rozpoznać jego oznaki. Ludzie często dochodzą do tego za późno, kiedy nie ma już szans na wyleczenie. Dlatego warto wiedzieć, jak dokładnie pracuje nasze ciało i dzięki temu wykryć coś groźnego w odpowiednim czasie. Najczęstsze objawy raka. Każdy nowotwór jest inny, dlatego daje nam też inne znaki. Jednak możemy wyróżnić kilka uniwersalnych objawów, które są identyczne, bez względu na to, jak rozległy jest rak i w jakim miejscu występuje. Jakie są zatem oznaki, które zazwyczaj zostają zignorowane, a świadczą o tym, że możemy mieć raka? Pierwszy. Zmiany w stolcu. Zmieniona wielkość stolca czy pojawianie się biegunek to częste objawy wskazujące na obecność nowotworu w układzie trawiennym. Jeżeli dochodzą do tego niemijające pobolewania w brzuchu, koniecznie trzeba skonsultować się z lekarzem. Drugi. Zmiany w oddawaniu moczu. Częstsze niż zwykle chodzenie do toalety i bóle przy oddawaniu moczu mogą świadczyć o obecności raka prostaty czy pęcherza. Trzeci. Bóle i opuchlizna. Jeżeli odczuwasz bóle w miejscach, w których nigdy wcześniej ich nie było i zauważasz opuchliznę, może świadczyć to o nowotworze jamy ustnej, skóry lub narządów płciowych. Konieczne jest natychmiastowe udanie się do lekarza. Czwarty. Krwawienie. Jeśli gdzieś pojawia się krew, czy to w stolcu, w moczu, czy w wydzielinie z pochwy, to bardzo ważny znak. Świadczy on o rozwijającym się już nowotworze. Piąty. Guzki. Jeżeli widzisz na swoim ciele guzki lub ten, który był na twoim ciele wcześniej, zmienił wielkość, może to być oznaką kilku typów raka. Nie lekceważ ich. Szósty. Niestrawność. Objaw, który bardzo często zostaje zignorowany, to niestrawność. Z racji tego, że jest ona czymś powszechnym, ludzie nie dostrzegają w niej większego zagrożenia. Jednak może ona świadczyć o nowotworze układu pokarmowego, szczególnie jeśli mamy również kłopoty z połknięciem jedzenia.
Siódmy. Zmieniające się pieprzyki. Pieprzyki bardzo często mogą alarmować o tym, że coś z naszym ciałem jest nie tak. Zmiany w ich obrębie mogą wskazywać na raka skóry. Dlatego należy się jej bacznie przyglądać. Ósmy. Nietypowy wzrost włosów. To, jak i gdzie rosną włosy, również może stanowić oznakę obecności raka. Jeśli rosną tam, gdzie wcześniej ich nie było i do tego rosną szybko, należy udać się na konsultację. Dziewiąty. Zmiany skórne. Jednym z najczęstszych objawów raka jest kolor skóry, czerwony, żółty albo ciemny. Jednak nie jest powiedziane, że zawsze jest to objawem nowotworu. Dziesiąty. Niewygoda. Jeśli jesteś zmęczony przewlekłym bólem, na przykład głowy czy pleców, istnieje prawdopodobieństwo, że w twoim ciele rozwija się nowotwór. Taki dyskomfort doświadczany przez dłuższy czas wymaga wizyty u lekarza. 11. Gorączka. Bardzo często gorączki są związane z nowotworem układu odpornościowego i nie tylko. Jest to objaw tego, że organizm broni się przed chorobami. 12. Utrata wagi. Również gwałtowny spadek masy ciała może świadczyć o nowotworze. Jeśli nie ćwiczymy, dużo jemy, a kilogramów ubywa, nie można tego zlekceważyć. 13. Kaszel. Przewlekłe pokasływanie i chrapanie w nocy to objawy charakterystyczne dla nowotworu układu oddechowego. Jeśli nie ustają, niezbędna jest wizyta u lekarza. 14. Powiększone węzły chłonne. Węzły chłonne są powiększone i stają się przyczyną dyskomfortu, to bardzo ważny znak. 15. Zmęczenie. Może wyda się to absurdalne, ale uczucie zmęczenia także może być znakiem ostrzegawczym, gdyż dzięki niemu broni się nasz układ immunologiczny. Niektóre rodzaje raka przyczyniają się do utraty krwi, co z kolei sprawia, że jesteśmy stale zmęczeni. Jeśli zauważycie którekolwiek z tych objawów, pamiętajcie, żeby go nie zlekceważyć.